Cześć, witajcie. W tym odcinku chcę Wam pokazać, jak nagrywać na telefonie filmiki i, i jakim, i jakim programem. Teraz jak nagrywam na telefonie Sony Xperia Z trzy Compact, chcę Wam pokazać, jak ten program wygląda. Ten program wygląda tutaj ta kamerka. Jest to to. Teraz ja trzymam, tak. Jak uruchamiamy? To jest proste. Pobieramy najpierw ze sklepu Play, on jest bezpłatny. Tutaj jak wchodzicie, jak Wam się pobierze, otwieracie go i tutaj Wam wszystko wyskakuje. Na samym początku rozmiar. No to, to już wszystko zależy od Waszego telefonu. Jak na razie ja tutaj mam automatyczny rozmiar. Wszystko tak jak zainstalowałem, tak już jest. Bity na sekundę to tak samo zostawiłem. Czas trwania. Czas trwania na początek macie pięć minut. Jeśli chcecie przedłużyć, no to da się to przedłużyć, tak, owszem, da się przedłużyć, ale jak już tam chcecie, dźwięk. Ważne jest to, że jak włączacie nagrywanie filmiku, yy, pierwszą rzeczą jest naciśnięcie tutaj yy, tego <clears throat> dziobka, tak. No i żeby był dźwięk, to trzeba go nacisnąć. Jest spoko, wszystko ok. Nazwa pliku. Zapisujecie nazwę tego pliku, jakiego chcecie nagrywać. Nazwę tego pliku, potem zapisujecie, to wszystko ok, wszystko gra. I potem jak zapiszecie ten filmik, on wam wyskoczy w albumie, jak już tam w galerii, zależy jaki, tam, jaki macie tam program. No to wszystko chyba już wam pokazałem. Ten program, jak wpiszecie na Skype Play R E C, to od razu wam wyskakuje ten program. Ten tutaj R E C. No to dobra. No tak.